Siemaneczko. Pewnie będzie zacinało, bo tutaj jakiś zasięg pewnie będzie słaby, ten internet na zewnątrz. Będę szczekał, pewnie skakał i coś tam. No nic. Czwarty dzień pobytu w Prusach, na Mazurach. I co? Pierwszy dzień magnes jest zarejestrowany. Drugi dzień magnes. Także będzie porządny filmik z magnesem. Trzeci dzień wykopki i magnes. I co? Byłem na wykopkach na plaży, na Mazurach. W miejscowości Miłomłyn. Ale strasznie, strasznie. No, posprzątałem trochę kapsli i zakrętek, jak najbardziej. I później poszliśmy jeszcze pod most kolejowy na kanale Ostródzko-Elbląskim. O, no i tam się działo. Także nawet dwa filmy z magnesu będą z Mazur. I co? Teraz mam parę spraw do załatwienia i jeszcze myślę, że skoczę sobie do jakiegoś lasu, żeby coś nakręcić z tych wykopków, no bo kurczę, obiecałem film z wykopków, a tu się nic nie dzieje, nie? Także ja jeszcze tak gdzieś za pół godziny jadę w las. No i jeżeli fanty dopiszą, no to będzie jeszcze dzisiaj wieczorem filmik z wykopków. No a jak wrócę do Sandomierza, to zmontuję dwa filmy z magnesu, bo magnes wyłowił parę fajnych fancików. Tak, pozdrawiam wszystkich, nie będę tutaj wymieniał. Łysy no. Tak to łysy to już jestem od paru lat. Kiedyś bujna grzywa. Tak, a teraz no niestety już tutaj przód <laughs> łysy, więc na krótko się obcinam. Nie będę tam was witał po kolei, wszystkich witam serdecznie i co? No i właśnie jadę na te wykopki, zaraz nie mogę się doczekać, bo jakiegoś fenola muszę wyrwać, dawno, dawno fenola żadnego nie wykopałem. Jeden fenol i będzie git. Ja nic więcej nie potrzebuję. Tak. A jeśli chodzi o magnes, no to nie będę zdradzał, zobaczycie na filmiku, ale były grube kotleciory. No i śmieszne, i dziwne, i takie już kiedyś łowiłem, ale nie będę mówił dokładnie, o co chodzi. No, także kurczę, no, lecę na te wykopki, bo na plaży lipa straszna, no. No, fenola jednego, bo ja nie, jak zaczynałem przygodę z wykopkami, wszystkie pierwsze filmy, jak zobaczycie, tam cofniecie się do końca, tam 3-4 lata temu, no to ja zaczynałem właśnie przygodę na Mazurach.
Więc no ty, Arkadiusz, to widziałem, jaką grzywę masz tam <laughs> na ostatnim filmie. Pokazałeś, zdjąłeś czapkę. No, to te pierwsze fenole tak mnie cieszyły. No i troszeczkę powiem szczerze, że zatęskniłem, żeby przynajmniej jednego jakiegoś Weimarka wykopać. To już będzie fajnie. No, tak to jest. No, zobaczymy. Jak dopiszę, no to zrobię filmik. Jak nie dopiszę, to może też zrobię jakiś taki krótki, pokażę po prostu, co znalazłem, nie? No, ale na przykład wczoraj wrzuciłem z zielono-zielonym filmik z poszukiwania skamieniałości, no to tam nie podobało się ludziom. Z 5-6 łapek w dół dostałem. Ja nie rozumiem. Jak ktoś jest moim widzem i ogląda magnes i zobaczy, że wrzucę jakiś filmik z czymś innym, to od razu łapka w dół, łapka w dół. A, walić ich. Dziś kupiłeś magnes i nie masz gdzie pójść. No jak to tak? Rzeka, jezioro, kanał, nie wiem co jeszcze, studnia babci. Trzeba było najpierw zaplanować, gdzie iść, a później magnes kupować. Pozdrawiam Irlandię, pozdrawiam Anglię, pozdrawiam Polskę, pozdrawiam Czechy, bo wiem, że w Czechach też oglądacie, i Amerykę, i Kanadę, i Niemcy. Znaczy, oczywiście widzów z Niemiec, nie? <laughs> Dobra, lecę, bo to, no, trzeba jechać w las jeszcze póki jasno jest, a czas leci. Dobra, no to Chwaszczyno też pozdrawiam, i Śląsk, i Tarnów pozdrawiam. I sprzątaczy wszystkich, którzy sprzątają. Bardzo mi się podobało ostatnio. I Grudziądz pozdrawiam. W ogóle ten projekt Las i Challenge, tutaj brodaty tych wywiadów do radia udziela. Kurde, powiem szczerze, no nie spodziewałem się takiej reakcji. Bardzo się cieszę. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Lecę, bo chcę. I Lublin pozdrawiam też. I Wrocław, narka.